O, siema! Jestem Faton, witamy w takim vlogu. Dzisiaj nie wiem, co robimy, bo nudzi mi się. Patrzyłem sobie kolosza, bo ciekawy jest. I już wam od razu mówię, do czego przymierzamy. Kurwa, gdzie to jest?
Cięcie.
Zgubiłem. Po cięciu. <laughs> Dobra. Znalazłem to, o kurde. Znalazłem to, co dostałem, o proszę. Dzisiaj będziemy strzelać na ślepo w bramkę. Stąd, z mopsem też. Jak idealnie nie trafić do bramki. Pokażę wam to w stylu Fatona. Widzicie? Warto być idiotą. A teraz wam pokażę, jak prawidłowo trafić do bramki. Robicie rozbieg, nie za duży, nie za blisko, nie za daleko, tak idealnie. Idziecie do piłki, najpierw lecicie tak powolutku, później kroczki, później tak i strzelacie. Już wam pokazuję jeszcze raz. Uwaga. Powoli, kroczki i piłeczka. I proszę bardzo. Elegancko. Tymczasem. Już kurwa nie trafiłem. Jak trafię, zostawiacie suba i łapę w górę. I jeszcze suba z dzwoneczkiem.